3, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 3, 4. I ostatnie zdjęcie. Raz, dwa, trzy. Dzięki.
Jestem bardzo zadowolony. Czułem się fajnie, bo na końcu udało się podpisać za Piast i mieliśmy tak długie rozmowy, ale najważniejsze, że dzisiaj jestem tutaj. Mieliśmy podobne cele, także jeszcze raz powtórzę, jestem zadowolony, bo jestem piłkarzem Piasta.
Co taki zawodnik jak ty może dać właśnie Piastowi?
To zobaczymy. Cześć.
Is it okay? Nice to see you.
You.
Zdrowo, zdrowo. Ciao. Cześć, Stojan. Wszystkiego dobrego.
Graliście razem? Chwilę?
W Gdańsku.
Graliście chwilę. Trochę.
Rok? Coś tak będzie, no. Witam, jestem Stojan Vranjes, będę grał dla Piasta następny półtora roku.